Maryja, jako wzór modlitwy, uczy nas znaczenia całkowitego oddania się Bogu. Jej modlitwa to modlitwa pełnego zaufania, poddania się Bożej woli. Modląc się do Maryi, uczymy się ufać Bożemu planowi wobec naszego życia, nawet wtedy, gdy nie rozumiemy do końca tego, co dzieje się wokół nas. Maryja w swoim życiu doświadczyła chwil wątpliwości i cierpienia, ale nigdy nie przestała ufać Bogu. Pokazuje nam, że modlitwa to nie tylko prośba, ale sposób, by zjednoczyć się z Bogiem w Jego woli. Ostatecznie modlitwa do Maryi prowadzi nas do głębszego przeżywania naszej wiary chrześcijańskiej. Ona jest matką, która się za nami wstawia, matką, która nas przyjmuje i prowadzi do Chrystusa. Jak Maryja jesteśmy wezwani, by być ludźmi modlitwy, ludźmi żyjącymi w jedności z wolą Bożą. Wstawiennictwo Maryi nie jest tylko zewnętrzną pomocą, ale zaproszeniem, byśmy wszyscy stali się bliżsi Bogu, bardziej ufający Jego miłosierdziu i bardziej gotowi do życia zgodnie z Jego planem.